Witam Państwa w dzisiejszym odcinku Test iMovie. Zapraszam.
Przechyl w prawo.
Przechyliłem i nic się nie dzieje. La la la.
Zatrzymaj nagrywanie. Zatrzymaj nagrywanie.
Tak mamy Beko. I dzisiaj będziemy czyścić szufladkę. Zostało troszeczkę jeszcze po softlanie, a muszę się jeszcze przygotować na pranie ręczników.
pięćdziesiąt pięć procent.
Kurde, nie ugadaj. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie czyścić pralkę Beko. Będziemy czyścić jej szufladkę. Za filtr się zabiorę kiedyś indziej. A teraz przejdźmy do sedna sprawy.
Tutaj mamy
Pralkę Beko W M B siedem jeden sześć cztery trzy P T E. I mam tutaj szufladkę i pokażę Wam, jak wyczyścić oczywiście tą szufladkę. Mamy usyfiony tutaj komorę od płukania. Mamy tutaj komorę od płukania usyfioną, bo, bo prałem ręczniki i niestety się nie oczyściła do końca. Tak więc będę musiał się zabrać za to ja. Dobrze, to co teraz robimy? Yy, teraz zrobimy tak. Będzie, musimy teraz wyjąć po prostu szufladkę siłami własnoręcznymi. Ja ci położę telefon. Potrzebne nam są do tego przedsięwzięcia ręce dwie. Pokażę Wam już szufladkę, jak ona wygląda na zewnątrz. Zobaczcie, tak wygląda szufladka. I co więcej mam powiedzieć. Widzimy się już w następnym epilogu. Po oczywiście yy, wymontowaniu szufladki przenosimy ją do wanny. Przenosimy ją do wanny, tak ona wygląda cało, w całości. Tak wygląda otwór gębowy tej szufladki. Jest niestety zaniedbany, ponieważ pralka jest używana, jak wiecie. Pralka jest używana, tak więc może być niedoskonałość mała. Dobrze, tak więc oczyśćmy tutaj części, które zostały za... które zostały tutaj przez płyn, które zostały tutaj przez płyn polane. I te... O, tutaj mamy części takie, na których się osadził płyn.
Po tym wszystkim, jeżeli palcem to wyczyścimy, musimy go umyć. Ja to zrobię poza odcinkiem, ponieważ nie mam jak postawić kamery, ponieważ statywu nie przygotowałem. Gdy już otwór gębowy mamy wyczyszczony y, od szufladki, od innego bresza, czy tam innego Derwashing Claudi, czy coś tam. Yy, będziemy, proszę Państwa, musieli... Pral-, yy, teraz przejdziemy do szufladki samej. Okej, szufladka jeszcze jest nietknięta, także tu mamy ślady po softlanie. Jeżeli chcecie ją wyczyścić, musimy ją spłukać z prysznica. Taka jest najlepsza rada. To zrobię po, poza odcinkiem, ponieważ już wiecie, co się stało.
Fokus odblokowany. Obrazek.
Gdy całość mamy już umy-, gdy mamy już całą umytą szufladkę, musimy ją wytrzeć w ręczniku do rąk.
Wizjer. Fokus odblokowany. Obrazek.
Całość mamy już wyczyszczony, już wyczyszczoną, możemy wrzucić ją do pralki. Nie w bęben, tylko tu. Jak widzicie, poszło gładko. Jeżeli filmik Ci pomógł, zostaw łapkę oraz suba.
Przechyl w lewo.
Widzimy się w następnym odcinku. Siema!
Przechyl w prawo.